Witam serdecznie. Rozmówki polsko-piłkarskie, 29 dzień marca. U mnie na kanale powraca cykl o tych klubach nie usłyszycie w telewizji. Już mamy za sobą trzy województwa: województwo dolnośląskie, województwo małopolskie i województwo pomorskie. Schodzimy troszeczkę na południe, sąsiadujące z województwem pomorskim województwo kujawsko-pomorskie, które, jak zauważycie za chwilę, obrodzi Wam w bardzo wiele fajnych i ciekawych klubów, które gdzieś niegdyś ocierały się o szczeble centralne, grały na szczeblu centralnym, grały w ekstraklasie, zdobywały bardzo ważne trofea w piłkarskiej Polsce. Przejdźmy do kolejnego województwa, tak jak mówię, zobaczcie sobie przede wszystkim najpierw mapkę województwa. Mapka wygląda tak, jest bardzo dużo klubów, co ciekawe, ja sam robiąc to województwo nie spodziewałem się, że będzie tak wiele ciekawych klubów, wiele klubów, w których grało wielu uznanych, solidnych ligowców, a także reprezentantów kraju. Mamy Chełminiankę Chełmno, mamy WdaŚwiecie, mamy Unię Wąbrzeźno, Spartę Brodnicę, LechRypin, Mień Lipno, WłocłaviaWłocławek, ZdrójCiechocinek, Elanę Toruń, Pomorzanina Toruń, Goplanię Inowrocław, Unię Janikowo, PogońMogilno, NoteciankaPakość, ChemikBydgoszcz, PoloniaBydgoszcz, Zawisza Bydgoszcz, CzarniNakłonadnotecią, VictoriaKoronowo. Naprawdę mamy wiele fantastycznych klubów, które tutaj, jak zauważycie, już możecie wywnioskować, że niektóre z nich grały w piłkarskiej ekstraklasie. Dobrze, przejdźmy do pierwszego z klubów, które ja będę tutaj Wam chwilę, jak zwykle, tak jak poprzednio w tych poprzednich kilku województwach, ja chwilę opiszę, kto grał i jak to wyglądało odnośnie tych klubów w Kujawsko-Pomorskim. Chełminianka Chełmno, już tak wymieniona, 1997 rok powstania, ale wcześniej Orzeł Chełmno i właśnie w barwach Orła, można powiedzieć, Chełminianki grali między innymi Grzegorz Mielcarski i Tomasz Rudolf. Teraz obecnie, jeżeli chodzi o Chełminiankę w sezonie 14-15, oni grali w trzeciej lidze w sezonie 14-15. Ale wcześniej piłkarzami Orła Chełmno byli właśnie m.in. Grzegorz Mielcarski i Tomasz Rudolf. Mielcarski były reprezentant kraju, były piłkarz FC Porto, łódzkiego Widzewa, Pogoni Szczecin, Amiki Wronki. Dziś jest pan Grzegorz Mielcarski ekspertem Canal Plus. Mamy Tomasza Rudolfa, też ciekawy zawodnik, 83 rok, z Chełmna, czyli wychowanek, można powiedzieć, Orła Chełmno, ale tak jak mówię później, to był zespół Chełminianki i do dziś tak jest. Zawodnik, który wystąpił 4 razy na boiskach ekstraklasowych w barwach Śląska Wrocław, to było 20 lat temu w sezonie 2001-2002. Był piłkarz Floty Świnoujście, Stomilu Olsztyn. Gdzieś swoją karierę kończył na Dolnym Śląsku w zespole podwrocławskim Sokoła Marcinkowice.
Tutaj mamy zespół Chełminianki Chełmno, dawnego Orła Chełmno, pan Grzegorz Mielcarski. Polecam as wywiadu z Grzegorzem Mielcarskim. Tam opowiadał właśnie, jak wychowywał się między innymi w Chełmie, jak trafił do między innymi Polonii Bydgoszcz. Mamy Chełminiankę Chełmno. Przejdźmy dalej. Kolejny zespół z Bydgoszczy teraz. Mamy ze stolicy województwa kujawsko-pomorskiego. Nie ma Zawiszy, jeszcze jest Chemik, bydgoski Chemik. 1949 rok powstania, piąte miejsce w drugiej lidze, obecnej pierwszej, na początku lat 90. w sezonie 91-92 w barwach Chemika grali reprezentant Polski Waldemar Jaskulski. Waldemar Jaskulski, trzynastokrotny reprezentant Polski, były piłkarz Widzewa Łódź, z tym Widzewem zdobył mistrzostwo kraju, Pogoni Szczecin, Standardu Liège. Swoją piłkarską karierę dawno kończył na początku XXI wieku w KP Police. Grali też Radosław Wróblewski, były piłkarz Legii Warszawa i Arki Gdynia, no i trener Stefan Majewski, były wybitny reprezentant Polski, trener przez chwilę pierwszej reprezentacji Polski, chyba w sezonie 2-8-2-9, sezonie 2-8-2-9 po Leo Beenhakkerze. Obecnie Chemik Bydgoszcz gra w czwartej lidze, grupa kujawsko-pomorska. Tak jak widzicie, Bydgoski Klub Sportowy Chemik. Mamy Czarni Nakło nad Notecią, 1923, niemal stuletni klub, wielka, wielka tradycja, gra w trzeciej lidze, obecnej drugiej w sezonie 97-98, prawie pod koniec XXI wieku jeszcze grali w obecnej drugiej lidze, w barwach czarnych grali Krzysztof Arndt, to jest ciekawy zawodnik, już oczywiście nie grający w piłkę nożną, 56-letni zawodnik, były piłkarz Zawiszy Bydgoszcz w Ekstraklasie. Krzysztof Arndt z Nakła nad Notecią, wychowanek czarnych, zagrał 142 mecze, 19 goli, napastnik w barwach Zawiszy Bydgoszcz, to było pod koniec lat 80. i do sezonu 93-94. Jeszcze grał później w Elanie i kończył swoją przygodę właśnie w Czarnych Nakło nad Notecią. Jest też Kacper Wełniak, gdzieś się wychowywał w juniorach Czarnych nad Notecią. Przez wiele lat spędził w juniorskich szkółkach warszawskiej Legii, był w Siarce Tarnobrzeg. Obecnie gra w drugiej lidze, na poziomie drugiej ligi, walczy z Wigrami Suwałki o powrót na zaplecze Ekstraklasy. Jest także Dariusz Porbes. Obecnie Czarni Nakło nad Notecią występują w klasie B, bydgoskiej klasie B, grupa trzecia, to też jest smutny zespół, który gdzieś tam obijał się o szczebel centralny. Dziś występuje praktycznie w najniższej, jednej z najniższych piłkarskich lig w Polsce. ElanaToruń, uznany zespół, drugie pod względem wielkości miasto w Kujawsko-Pomorskim po Bydgoszczy. Te animozje bydgosko-toruńskie, Elana Zawisza, ale tu mamy Elanę najpierw.
1968 rok powstania. Trzecie miejsce w drugiej lidze, obecnej pierwszej w sezonie 96-97. Otarli się praktycznie o awans do piłkarskiej ekstraklasy. No i wymieniłem kilku piłkarzy, sporo piłkarzy grało uznanych w Elanie Toruń, ale wymienię sobie Dawida Nowaka, reprezentanta Polski, były piłkarz Bełchatowa, wicemistrzostwo Polski z Bełchatowem, były piłkarz Cracovii Kraków między innymi, jest Jacek Dębowski, były trener, były piłkarz Lechii Gdańsk, mnóstwo występów w Ekstraklasie, około 200, jest Jarosław Maćkiewicz, były piłkarz Petrochemii Płockiej, później Lecha Poznań, napastnik, bardzo ciekawy zawodnik, to przełom wieków XX i XXI, jeśli chodzi o Jarosława Maćkiewicza. DawidNowak był jeszcze w Termalice Bruk-Bet Nieciecza i tam praktycznie zakończył swoją piłkarską ekstraklasową karierę. Obecnie Elana spadła z drugiej ligi niedawno, obecnie gra w trzeciej lidze, grupie drugiej, ale patrząc teraz na ten czas, na tabelę piłkarskiej trzeciej ligi grupy drugiej, ElanaToruń nie ma praktycznie szans, w tym sezonie oczywiście, na awans na szczebel centralny do drugiej ligi. Mamy Elanę Toruń, bardzo uznany klub, żółty, żółto-niebieski herb, toruński klub piłkarski, późno powstały, 23 lata po wojnie, w 1968 roku. Idźmy dalej, też spore miasto, stacja kolejowa, słynna trasa nad morze z Poznania przez Inowrocław do Gdańska, Goplania Inowrocław, stuletni klub, 1921, 16 miejsce w drugiej lidze w sezonie 78-79, gra w trzeciej lidze, obecnej drugiej w sezonie 2001-2002. Kto grał w barwach Goplanii? Ano grali tacy zawodnicy jak Piotr Prabucki. Piotr Prabucki, ja pamiętam Piotra Prabuckiego jeszcze z gry w Ekstraklasie, między innymi w Lechii Gdańsk, Jagiellonii Białystok, GKS-u Katowice, Warty Poznań i swoją piłkarską karierę ekstraklasową kończył w Lechu Poznań, był jeszcze w Aluminium Konin, Petrochemii Płock i kończył w Goplanii właśnie Inowrocław. 179 meczów w Ekstraklasie, 53 gole, znakomity ligowy napastnik. Puchar Polski w sezonie 90-91 w barwach GKS-u Katowice. Oprócz niego Mirosław Milewski, ekstraklasowicz, kolejny zawodnik z rocznika 68, wychowanek Goplanii z Inowrocławia, w barwach Zawiszy szlifował pierwsze mecze w Ekstraklasie, później było Mistrzostwo Polski z Lechem w sezonie 89-90, tam wystąpił 7 razy, była Petrochemia Płocka, około 70 spotkań w Petrochemii Płock w Ekstraklasie, był Śląsk Wrocław, Świt Nowy Dwór Mazowiecki i ekstraklasową przygodę kończył 20 lat temu w sezonie 2001-2002 w Stomilu Olsztyn, a swoją taką piłkarską karierę kończył we Włocławii, Włocławek, pan Mirosław Milewski z Goplanii Inowrocław. Obecnie Goplania występuje tylko w okręgówce w grupie kujawsko-pomorskiej numer 2.
Mieliśmy Goplanie, mamy teraz Lecha, ale nie poznańskiego Lecha, tylko rypińskiego Lecha z 1922 roku. Niemal stuletni klub, gra w drugiej lidze w sezonie niedawno, 2012-2013 to chyba największe sukcesy tego klubu. Puchar Polski, Kujawsko-Pomorski ZPN, dwa sezony z rzędu, 2009-2010, 2010-2011. W barwach Lecha znalazłem, kto grał, no między innymi, ale tak naprawdę ciężko było znaleźć i znalazłem Ernesta Konona, zawodnik, który wystąpił 18 razy w Ekstraklasie, strzelił jednego gola w barwach Korony w sezonie 2009-2010, ale grał w belgijskich klubach w sezonie 97-98, zdobył Puchar Krajowy z Genkiem, grał w Cercle Bryż, dla którego strzelił 11 goli w 40 meczach, był w Zagłębiu Lubin 4 mecze w Ekstraklasie, w Śląsku, w ŁKS-ie, w Jagiellonii, Koronie, Sokół Sokółka, właśnie Rypin, Dąb, Dąbrowa Białostocka, a pochodzi ten zawodnik napastnik, 47-letni piłkarz, pochodzi z Jeleniej Góry. Mamy Ernesta Konona, który grał w rypińskim Lechu. Idźmy dalej. Mamy Mienie Lipno, znowu pojawia się data 1922. Gra w trzeciej lidze, obecnej drugiej w sezonie 1986-87 oraz w latach 2009-14. To było niedawno, 5 z rzędu w trzeciej lidze. W barwach Mienia grali Jakub Wawszczyk, sobie znalazłem obecnie piłkarz. Jakub Wawszczyk jest oczywiście obecnie piłkarzem Arki Gdynia, 23-letni zawodnik, wychowanek Mienia Lipno, był w juniorach Mienia, później w Zawiszy Bydgoszcz, Arka Gdynia, Chwaszczyno, Olimpia Grudziądz, Starogard Gdański, Radomiak, 14 występów w sezonie 19-20 na poziomie Ekstraklasy. Dziś ten obrońca walczy z zespołem z nadmorza, z zespołem Arki Gdynia, walczy o powrót do Ekstraklasy. Chłopak oczywiście z Lipna, urodzony w Lipnie, wychowanek Mienia Lipno. NoteciankaPakość, ciekawa nazwa i oczywiście od Noteci, od rzeki Noteć i ta nazwa Pakość kojarzy mi się z tą kością, ta kość, tak śmiesznie, tak można powiedzieć, komicznie można to tak nazwać. 1951 rok powstania Notecianki Pakość, gra w trzeciej lidze, obecnej drugiej w sezonie 86-87 oraz w latach 2009-14 trzecia liga. Grali w barwach Notecianki właśnie dwóch zawodników mniej znanych, Kamil Niedźwiedź i Damian Tofil. Kamil Niedźwiedź, wychowanek, chłopak z Rawicza, wychowywał się przez kilka lat w Zagłębiu Lubin, właśnie był w Noteciance, był w Karkonoszach Jelenia Góra, w Rawi Rawicz, w Piaście Żmigród. Zawodnik bardziej znany, napastnik, 28-letni, był też w Austrii, w klubie Emmersdorf, jakimś klubie z niższych lig, 28-letni zawodnik, napastnik, chłopak z Rawicza, no ale tak jak mówię, w tej Noteciance w sezonie 10-11 był wiosną. Damian Tofil to jest zawodnik z Torunia, wychowanek KP Toruńskiego, był w Lechii Gdańsk, nie zadebiutował w Ekstraklasie, był w Elanie Toruń, Pogoń Grodzisk Mazowiecki, Gryf Słupsk i do dziś gra w zespole Wieża Postomino.
Chłopak z Torunia, 30-letni, w styczniu skończył 30 lat, no znany z występów na zapleczu Ekstraklasy, można rzec w Lechii Gdańsk właśnie, ale nie zaliczył chyba debiutu, na pewno nie w Ekstraklasie, grał właśnie w Noteciance Pakość przez półtora roku, chłopak z Torunia. Znalazłem takich zawodników w Noteciance. Odnośnie jeszcze tego cyklu, to naprawdę, jeżeli macie jakieś wiadomości, bo tak już wracając do poprzedniego województwa, do zespołu Wisły Tczew, jeden z moich widzów napisał mi, że zapomniałem o zawodnikach z Wisły Tczew, Pawle Wszołku i Marcinie Mięcielu, czyli reprezentantach Polski, byłych piłkarzy i obecnych, Paweł Wszołek obecny Legii Warszawa i Marcin Mięciel, zawodnik, który grał w Bundeslidze, w Lidze Greckiej, też Legia Warszawa, ŁKS. Jeżeli macie takie wiadomości, jeżeli jesteście z tych miast, które tutaj się pojawiają, z tych klubów i ja ominąłem jakiegoś zawodnika, to oczywiście przepraszam za to, jeżeli ten zawodnik został pominięty, ale piszcie mi, kto ciekawy właśnie w tych klubach grał. Nie zawsze ja, będąc na Islandii, bazując tylko tutaj na internecie, na tej wiedzy internetowej, książkowej rzadko, choć posiadam wiele książek piłkarskich, rzadko można znaleźć, rzadko mogę znaleźć właśnie zawodników, czasami, którzy grali gdzieś w waszych klubach, a nie pojawili się właśnie w internecie. Jeżeli macie takie wiadomości, piszcie, kto ciekawy ze szczebla centralnego grał w klubach tych, które tutaj się pojawiają w cyklu. O tych klubach nie usłyszycie w telewizji. Dobrze, idźmy dalej. NoteciankaPakość i mamy Pogoń, ale nie szczecińską Pogoń, tylko PogońMogilno. Niemal stuletni klub, 98-letni klub, 1923 rok. Mogilno gra w trzeciej lidze w sezonach 2012-2015. Znalazłem jednego ciekawego uwagi zawodnika, który grał w Pogoni Mogilno przez wiele sezonów, jeszcze jesienią w sezonie 19-20. Może do dziś gdzieś tam kopie piłkę. Krzysztof Szal, który wychował się w Bydgoszczy, w Zawiszy, był w WdaŚwiecie zespole wiosną 2010-2011 i przez niemal 10 lat występował w Pogoni Mogilno. Krzysztof Szal, napastnik, nie zadebiutował oczywiście w Ekstraklasie. Zawodnik, który wystąpił przez wiele lat w zespole Pogoni Mogilno. Dziś czwarta liga, grupa kujawsko-pomorska, czyli tam, gdzie Zawisza Bydgoszcz, która za jakiś czas tutaj pojawi się. Było o Zawiszy przed chwilą, jest Bydgoska Polonia, 1920 rok, PoloniaBydgoszcz. Z czym mi się kojarzy, jeżeli ktoś by mnie spytał o Polonię Bydgoszcz? No kojarzy mi się też z żużlem, kojarzy mi się z Darią Kabałą-Malarz, która jest kibicką tego klubu, kojarzy mi się ze Zbigniewem Bońkiem i tu się pojawia Józef Boniek, ale to za chwilę. Największy sukces, piąte miejsce w pierwszej lidze obecnej Ekstraklasie, ale to było 61 lat temu, w 1960 roku Polonia Bydgoszcz. Ćwierćfinał Pucharu Polski w sezonach 54-55 i 67-68 w barwach Polonii właśnie grali wspomniany wcześniej już Grzegorz Mielcarski przy Chełminiance Chełmno i Józef Boniek, świętej pamięci Józef Boniek, Ojciec Zbigniewa Bońka, Grzegorz Mielcarski, był reprezentant Polski, był piłkarz Widzewa Łódź, Olimpii Poznań, Amiki Wronki, Pogoni Szczecin, tak więc uznana postać. Stażował gdzieś w FC Porto u Bobiego Robsona, znanego już też świętej pamięci trenera, fantastycznego trenera, no i reprezentant kraju. No i Józef Boniek, też były piłkarz bardzo dawnych czasów, młodzi kibice na pewno nie będą kojarzyć. Ja tego pana nie kojarzę, oczywiście to jest ojciec Zbigniewa Bońka, prezesa naszego Polskiego Związku Piłki Nożnej. Obecnie Liga Okręgowa, Grupa Kujawsko-Pomorska pierwsza, tam występuje zespół Polonii Bydgoszcz. Mamy Pomorzanina Toruń, tak z ciekawości, to jest taka wybrana mała ciekawostka, to jest zespół, który awansował w tym sezonie do trzeciej ligi, była ElanaToruń, jest Pomorzanin Toruń, nic ciekawego nie znalazłem w tym klubie, ale uznana marka, jeżeli chodzi o lata świetności, o lata istnienia, przede wszystkim istnienia, świetności nie, no bo tak jak mówię, od lat 50. wiele lat gry w drugiej i trzeciej lidze, obecnie trzecia liga, grupa druga, Pomorzanin będzie bardziej walczył o utrzymanie się w tej trzeciej lidze niż o cokolwiek, jeżeli chodzi o wyższe cele i wyższe strefy, jeżeli chodzi o tabelę trzeciej ligi. Zespół z 35 roku i tyle mogę Wam powiedzieć. Można tam znaleźć na Facebooku jakąś ciekawą stronkę o Pomorzaninie. Nie znalazłem ciekawych zawodników, którzy występowali. No wiadomo, trzecia liga, tam kilku zawodników <clears throat> mogłoby się trafić, którzy gdzieś tam grali wyżej, ale tak jak mówię, to taka bardziej ciekawostka dla takich małych derbów Torunia znalazłem Pomorzanina. <clears throat> Mamy Spartę Brodnica, 1913 rok powstania, występy w trzeciej lidze, obecnie druga liga w latach 94-95, 98-99 i 99-2003. Ładny herb, takie pasy czarno-żółte. Grali w barwach Sparty Łukasz Fabiański, reprezentant Polski, obecnie West Ham United, wielokrotny reprezentant Polski, Jakub Zabłocki, świętej pamięci. Tutaj pojawił się u mnie zapomniani, niezapomniani piłkarze, którzy już nie ma, których nie ma z nami, którzy zmarli, zginęli. Były piłkarz Lechii Gdańsk i Korony Kielce, tam ekstraklasował, tak można nazwać. I mamy Jakuba Wawrzyniaka, ekspert teraz weszło, były reprezentant Polski, były piłkarz Lechii Gdańsk, GKS-u Katowice, przede wszystkim też Legii Warszawa, Świtu Nowy Dwór Mazowiecki, reprezentant Polski, kilkudziesięciokrotny reprezentant Polski, tak jak Łukasz Fabiański, Sparta Brodnica, 108-letni klub, obecnie czwarta liga, grupa Kujawsko-Pomorska. UniaJanikowo, kojarzy ten zespół, jak grał na zapleczu Ekstraklasy? Tak, UniaJanikowo grała na zapleczu Ekstraklasy kilkanaście lat temu. Data powstania 1958 rok, 16 miejsce w drugiej lidze, obecnej pierwszej lidze. Właśnie to był sezon 2006-2007, czyli ten sezon, w którym moje Zagłębie Lubin zdobyło Mistrzostwo Polski. UniaJanikowo grała na zapleczu Ekstraklasy. Dwukrotnie 1/16 finału Pucharu Polski w sezonach 2007-2008 i 2020-2021, czyli ten Puchar Polski, który jeszcze trwa, tam Unia doszła do 1/16. W barwach Unii grali m.in. SławomirSuchomski, wielokrotny reprezentant, jeżeli chodzi o piłkę klubową, były piłkarz m.in. GKS-u Bełchatów. Jest Łukasz Gikiewicz, który dziś gra w Bahrajnie, były piłkarz Śląska Wrocław, Stomilu Olsztyn, Polonii Bytom. Jest Marek Kubicz, były piłkarz GKS-u Katowice, Arki Gdynia, z tymi klubami grał jeszcze na początku XXI wieku w Ekstraklasie. Obecnie Unia Janikowo gra w trzeciej lidze, grupie drugiej. Ciekawy klub z Janikowa, malutka miejscowość, no przeżywała swój rozkwit w sezonie 2-6-2-7, no ale w tym sezonie 1/16 finału Pucharu Polski. Dla trzecioligowca na pewno to jest fajne wyzwanie i fajna rzecz. Była Unia Janikowo, jest UniaWąbrzeźno, 1950 rok powstania, gra w trzeciej lidze, obecnej drugiej w sezonach 66-67, 87-88 i 90-91 w barwach Unii. Znalazłem dwóch piłkarzy, Szymona Lewandowskiego i Macieja Lejsa. Jeżeli chodzi o Szymona Lewandowskiego, obecnie gra w Chojniczance Chojnice, bramkarz, 193 cm wzrostu, 19-letni. No a Maciej Lejs wystąpił nawet 4 razy w Ekstraklasie w nieistniejącej Olimpii Poznań w sezonie 94-95 napastnik. No i właśnie wychowywał się gdzieś w Unii Wąbrzeźno, był w Olimpii Poznań, Polonia Słubice, Asta Krotoszyn i kończył w zespole Lew Pogorzela. Jeżeli chodzi o Unię Wąbrzeźno, obecnie Liga Okręgowa, Grupa Kujawsko-Pomorska pierwsza. Idźmy dalej. Koronowska Wiktoria, Koronowo, VictoriaKoronowo, 1971 rok, 15. miejsce w drugiej lidze w sezonie 2-8-2-9, czyli 13 lat temu. W barwach Wiktorii grali Maciej Dąbrowski, były piłkarz Zagłębia Lubin, Pogoni Szczecin, Legii Warszawa, Zawiszy Bydgoszcz, obecnie piłkarz ŁKS Łódź, jest JacekGóralski, reprezentant Polski, który gra w Kazachstanie, były piłkarz Wisły Płock, były piłkarz Jagiellonii Białystok, były piłkarz Łudogorca Razgrad, jest Grzegorz Wódkiewicz, były piłkarz m.in. Amiki Wronki, Zagłębia Lubin, Ekstraklasowicz, też sporo występów w Ekstraklasie Grzegorza Wódkiewicza, JacekGóralski, jeszcze dalej reprezentant Polski leczący kontuzję, gra przecież teraz w lidze kazachskiej. No i co mamy o Wiktorii Koronowo? Obecnie Liga Okręgowa, Grupa Kujawsko-Pomorska pierwsza, jeżeli chodzi o Wiktorię Koronowo. Lecimy dalej, jest WdaŚwiecie, była rzeka poprzednio Notecianka, rzeka Noteć, teraz mamy rzekę Wdę. WdaŚwiecie, 1957 rok powstania, trzecie miejsce w trzeciej lidze, obecnej drugiej, w sezonie 84-85, gra w trzeciej lidze w sezonach 2009-2019, 1/16 finału Pucharu Polski 2015-2016. W barwach Wdy grali m.in. Adam Cieśliński, były piłkarz Legii Warszawa, Odry Wodzisław, Podbeskidzia Bielsko-Biała. Mamy DariuszJackiewicza, mistrz Polski z Zagłębiem Lubin z 2007 roku, były piłkarz Amiki Wronki, też m.in. Stomilu Olsztyn. Mamy Sławomira Suchomskiego, już się pojawiał. Były piłkarz, tak jak mówiłem, m.in. GKS-u Bełchatów. Jest Grzegorz Wódkiewicz, który też się pojawiał poprzednio, tak więc uznane tuzy, jeżeli chodzi o ligową naszą ekstraklasową piłkę. Wiele bramek strzelali ci piłkarze: Suchomski, Cieśliński, Jackiewicz. No Dariusza Jackiewicza pamiętam z mojego Zagłębia Lubin, ten sezon 2006-2007, kiedy Miedziowi zdobyli Mistrzostwo Polski i ten zawodnik grał i reprezentował barwy w D-świecie. Obecnie czwarta liga, grupa kujawsko-pomorska, jeżeli chodzi o w D-świecie. Mamy WłocłaviaWłocławek, 1946 rok powstania, też duże miasto nad Wisłą, najwyższy poziom ligowy, druga liga, obecna pierwsza w sezonie 97-98, tam wtedy występowała WłocłaviaWłocławek. Puchar Polski, Kujawsko-Pomorski, ZPN 2012-2013, no i tak znalazłem w barwach Włocławii, grali ekstraklasowcy Artur Kapela i Piotr Soczewka. Artur Kapela był piłkarz właśnie Petrochemii Płock, Znicza Pruszków, 23 występy w Ekstraklasie. Piotr Soczewka był piłkarz Zawiszy, Petrochemii i Górnika Łęczna, 84 mecze i 5 goli w barwach Górnika Łęczna i Płockiej Petrochemii. Obecnie chyba członek sztabu szkoleniowego Płockiej Wisły, jeżeli chodzi o pana Piotra Soczewkę, członek sztabu szkoleniowego oczywiście Radka Sobolewskiego. No i mamy jeszcze nie ostatni tutaj w tym województwie zespół, ale jeden z ostatnich i jakże ważny zespół ze stolicy województwa kujawsko-pomorskiego. Trzeci był Chemik, była Polonia Bydgoska, jest Zawisza, 1946 rok powstania, czwarte miejsce w pierwszej lidze obecnej Ekstraklasie w sezonie 89-90, Puchar Polski w sezonie 13-14, Super Puchar Polski w roku 2014, gra w Ekstraklasie w latach 13-15, to były ostatnie sezony Zawiszy, która grała w Ekstraklasie, Rycerza Zawiszy. Grali w barwach Zawiszy wielu reprezentantów byłych i obecnych Polski, a także wielu uznanych ligowców. Znajdziecie sobie, Zawisza jest tak uznaną marką, że nie musiałem tutaj wymieniać kilku zawodników. Dlatego znajdziecie sobie, kto grał Zawiszy, ale wielu znakomitych piłkarzy. Obecnie czwarta liga bydgoski Zawisza walczy o powrót na szczebel centralny, na powrót do trzeciej ligi na razie, a później na szczebel centralny grupa czwarta liga, grupa kujawsko-pomorska. No, Puchar Polski w sezonie 2013-2014 dla mnie bolesny, bo to był pierwszy Puchar Polski rozegrany na tym pięknym Stadionie Narodowym z Zagłębiem Lubin. Po rzutach karnych Zawisza okazał się lepszy od Zagłębia Lubin w meczu takim przyjaźni w finale Pucharu Polski. Później poprawili Super Pucharem. Właśnie Kamil Drygas między innymi zdobywał ten Puchar Polski, Jakub Wójcicki, Kamil Drygas Pogoń Szczecin, Jakub Wójcicki, co ciekawe teraz Zagłębie Lubin, Zawisza Bydgoszcz. No też marka Zbigniewa Bońka często wspomina, że gdzieś tam w tej Zawiszy, w tym Zawiszy wychowywał się ZbigniewBoniek, nasza legenda piłkarskiej Polski.
I mamy jeszcze Ciechocinek, Zdrój Ciechocinek. Tutaj też znalazłem ciekawe wiadomości. 1922 rok. Gra w trzeciej lidze, obecnej drugiej w latach 2-5-2-10. W barwach Zdroju grali Marcus Vinicius, już mała legenda Arki Gdynia, wiele spotkań w Arce Gdynia, teraz na zapleczu Ekstraklasy też były piłkarz Bełchatowa, strzelał bramki w Ekstraklasie. Znowu pojawia się DawidNowak, wicemistrz Polski z Zagłębiem, przepraszam, z GKS-em Bełchatów w sezonie 2-6-2-7, kiedy Zagłębie zdobyło mistrzostwo. No i mamy <clears throat> PawłaSobczaka, 89 meczów, 16 goli w Ekstraklasie, były reprezentant młodzieżówki, najlepszy sezon w Wiśle Płock 2-5-2-6, strzelił 6 goli, Petrochemii Płock w sezonie 97-98 jako 19-latek strzelił 5 goli. Gdzieś tam ten talent się rozmył na drobne i nie poszło to tak, jak powinno pójść. Też Radosław Wróblewski, też wspomniany tutaj w tym cyklu, w tym województwie grał w zespole Zdroju Ciechocinek. Tak więc kilku ciekawych, uznanych ligowców, naszych ekstraklasowców pojawiło się w zespole z Ciechocinka. Obecnie Zdrój Ciechocinek występuje w grupie Kujawsko-Pomorskiej drugiej, oczywiście w lidze okręgowej. I tym ładnym akcentem z miasta Ciechocinek, zespół Zdrój Ciechocinek, ale także Zawisza Bydgoszcz. Pamiętam o tych klubach, pamiętam o tych klubach troszeczkę zapomnianych, o tych klubach, o których w telewizji nie usłyszycie, a jak usłyszycie, to gdzieś tam znajdziecie może na YouTubie urywki meczów z niższych lig. Warto wspominać, cały czas powtarzam tutaj na moim kanale, że warto wspominać te kluby. Przeanalizowałem już czwarte województwo, czyli mamy 25% województw za sobą. Przed nami 12 kolejnych województw, kolejnych pięknych klubów, kolejnych pięknych kart historii polskiej piłki, polskiej, przede wszystkim polskiego futbolu, gdzie grało wielu wspaniałych piłkarzy, wspaniałych reprezentantów Polski, tak jak tutaj w tym województwie pojawiło się wielu reprezentantów Polski i o nich warto pamiętać. Następnym województwem, tak już tytułem te preludium, co będzie województwo zachodniopomorskie, z racji tego, że jest kilku widzów z Pomorza, z zachodniego Pomorza, to dla Was taki gest ode mnie będzie zachodniopomorskie województwo będzie piątym województwem z cyklu O tych klubach nie usłyszycie w telewizji. Co na najbliższe godziny i dni na moim kanale? Jutro zapraszam serdecznie na ważnego live'a po meczu Polska-Andora, a przed meczem Polska-Anglia. No i rozstrzygnięcie słynnego konkursu, słynnego pierwszego konkursu na moim kanale. Bardzo Wam dziękuję. 315 subów, tak, 315 subów już wbiliście na moim kanale. Niedawno był live z okazji 300 suba, jest już kilkanaście plus tych subów. Fajnie, że wpadacie na mój kanał, fajnie, że odwiedzacie, fajnie, że piszecie. Myślę, że się rozwijamy i będziemy się rozwijać, bo jesteśmy pasjonatami, tutaj są pasjonaci piłki nożnej, polskiej przede wszystkim piłki nożnej, bo przypominam, to jest kanał zdecydowanej większości o polskiej piłce nożnej i ja właśnie dzięki temu, że kocham polską piłkę, nie zapominam właśnie o tych klubach, które między innymi dzisiaj pojawiły się w cyklu o tych klubach nie usłyszycie w telewizji.
Za dziś serdecznie Wam dziękuję, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że subujecie, dziękuję, że tak fajnie piszecie i że wspieracie mnie cały czas w tym, co robię i że dzięki temu mogę pisać, mogę tworzyć i mogę gdzieś tam wymyślać to, co tutaj się pojawia. Dziękuję bardzo, do zobaczenia na jutrzejszym live'ie dla tych, którzy obejrzą jeszcze dzisiaj, a może jutro ten odcinek. Pozdrawiam wszystkich ciepło, do zobaczenia, hej, trzymajcie się, hej!